Joanna Kryńska, dzień dobry, witam w dniu na żywo. Węgiel ma być po 1000 zł za tonę. Od tej obietnicy prezesa Prawa i Sprawiedliwości zaczynamy. Na spotkaniu ze zwolennikami i działaczami swojej partii w Szczecinie Jarosław Kaczyński zapowiedział cały mechanizm obniżenia ceny węgla. To dosłowny cytat. Mają być regulowane ceny i dopłaty. Już teraz w momencie, w którym chyba marszałka Senatu próbuje pytać o różne kwestie, więc tam na miejsce będziemy wracać. A teraz póki co posłuchajmy marszałka Grodzkiego. Marszałek Senatu odpowiadający na pytania dziennikarzy i dotyczące tej ostatniej kwestii, o której państwo słyszeli, wcześniejszej dotyczącej cen węgla, czyli zapowiedzi Prawa i Sprawiedliwości. To teraz takie spotkanie z prezesem Prawa i Sprawiedliwości od środka. Obietnice padają w czasie spotkań. Bywało, że nie wszyscy chętni zostali wpuszczani na takie spotkania, albo tak jak ostatnio byli wypraszani. I to chyba też za łagodne słowo. O tym dlaczego Bartosz Bartkowiak. Dzień dobry. Rosyjski ambasador wezwany do polskiego MSZ-u, jak poinformował w rozmowie Piaseckiego wiceszef polskiej dyplomacji, chodzi o pseudoreferenda na okupowanych terytoriach Ukrainy i próby włączenia ich do Rosji. Do tej informacji będziemy wracać, bo dla Państwa również już całkiem niedługo relacja naszego reportera. A teraz te informacje z dzisiejszego poranka. A relacja naszego reportera sprzed MSZ-u już niedługo w dniu na żywo w TVN24. Czas na informacje z zagranicy. Do 85 wzrosła liczba śmiertelnych ofiar huraganu Ian, który przeszedł nad południowo-wschodnim wybrzeżem Stanów Zjednoczonych. Władze obawiają się, że liczba ofiar może wzrosnąć. Tragedia, proszę Państwa, tam na miejscu. Zresztą relacja naszego reportera ciągle z Florydy. U nas Magda Adamowicz. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Mówimy o tym, co w Polsce, o naszej pogodzie, która chyba trochę się zmienia.
U nas prognozy są rzeczywiście wyjątkowo dobre, wręcz niespotykane, gdyby wziąć pod uwagę to, co się działo ostatnio po takim niezbyt łaskawym dla nas pogodowo wrześniu. Przychodzi październik i przynosi nam babie lato. Sobota i niedziela jeszcze zapowiadają się słonecznie, natomiast od poniedziałku, tak wynika z długoterminowej prognozy Tomka Wasilewskiego, znowu czeka nas powrót takiej szarej, nieco mniej przyjemnej jesieni. Także korzystajmy z tego czasu.
Dokładnie, Magda Adamowicz, bardzo dziękuję za te informacje w dniu na żywo w TVN24. To teraz Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
O świętowaniu. Dokładnie 25 lat temu wystartowała telewizja TVN. W dziejach polskiego rynku telewizyjnego był to moment zwrotny. 25 lat. Tyle mija właśnie. Ciągle z Państwem. To ja jeszcze tylko zapowiem gości, których Państwo zobaczą w naszym programie w dniu na żywo w TVN24. Już niedługo twarze doskonale znane z faktów TVN, Renata Kijowska i Tomek Sianecki. To wszystko przed nami.